Witam ponownie na kanale u Bociana. Dzisiaj se rozbierzemy pierwszy raz, bo żeśmy alternatorów nie rozbierali, ale teraz dzisiaj rozbierzemy jeden chociaż, bo jest wieczór. Mamy cztery alternatory. Jeden se dzisiaj z tego rozbierzemy alternatorka, może tego, może tego, zobaczymy. Zważymy, ile miedzi w tym siedzi. Alternatory zdobyliśmy cztery. Także weźmiemy sobie tego najmniejszego, dzisiaj rozbiorę. Zobaczymy, jak nam pójdzie z rozbieraniem tego alternatora, bo żeśmy alternatorów nie rozbierali jeszcze. Zapraszam do oglądania. Wrzucamy na wagę i lecimy do olimpiady. Odpalamy wagę. Zważymy sobie wszystkie te alternatorki. Ile to to waży. Jak waga starczy. Jak starczy tego. Ten najmniejszy waży cztery siedemset osiemdziesiąt cztery. Także alternatorków mamy dwadzieścia cztery siedemset dziewięćdziesiąt osiem. Robimy najmniejszego i zobaczymy, ile tam jeździ, wyjdzie z tego. Może wyjdzie norma do olimpiady, może nie wyjdzie. Ale z braku czasu dzisiaj chociaż jeden se postaram rozebrać. Jak będzie więcej czasu, przyjdzie jakiś weekend, to polecimy z tymi alternatorami. Pójdą trzy na raz. Zapraszam do oglądania. Witam na dalszej części filmu. Jak dotrwaliście do tego momentu, to jest dobrze, bo film jest składany z paru dni, to nie jest jednego dnia film i nie w jeden dzień kręcony, bo nie ma czasu, to jest za bardzo. Dziękuję za, su za suby, za oglądalność. Suby mi fajnie poszły w górę. Nie wiem jakim cudem, ale poszły. Także wielkie dzięki za subowanie mojego kanału. Alternatory żeśmy zdobyli za darmo od znajomego mechanika. A tych mechaników będzie paru znajomych. Także bierzemy się za rozbiórkę tego. Może więcej będzie części samochodowych na u mnie na kanale, ale to się Okażę, bo to też nie jest łatwo rozebrać alternatory. Z tego co, co oglądałem na, u innych na odcinkach, na filmach, to nie jest łatwo. Także weźmiemy sobie to do puli Olimpiady i będziemy działać. Dzisiaj tylko taki z jednego zrobię film. Alternatorka. Nie będzie to. Nie będą cztery naraz, bo dzisiaj na urodziny trzeba iść koło wieczora. Także jak się uda go rozebrać, to, to będzie fajnie. Także byliśmy dzisiaj też piwnicę posprzątać. Trochę towarku tam wpadło. Jest na szorcie. Pokazane, ile tam tego jest. Także nie jest źle. I tak się to kręci. Powoli, powoli do przodu. Mówią powoli, powoli, to i Joli się ten no zniszczy. Oczywiście nie mam nic do Joli. Dobra, ptniemy to na pół.
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I never.
I stojan wyszedł. Mamy jeszcze łożysko tutaj. Łożysko sobie też wybijemy. Mamy łożysko. Łożysko też będziemy za niedługo zbierać. Tylko kupię ściągacz do łożysk. Ściągacze muszę sobie dwa jakieś kupić. Nie będziemy tych łożysk niszczyć, bo łożyska są... Nie są tanie łożyska, wam powiem. Ostatnio kupowałem cztery łożyska. To parę złotych zapłaciłem za te łożyska. I to ma malutkie łożyska były. Także już mamy odlew ładny.
Kawał odlewu. Teraz sobie jeszcze byśmy to wyrwali. No. Także rozbieramy z przerwami. To tak wygląda dzisiaj. Nie, nie. Mam element. Nie dobry tutaj. To jest. Tak mieć. Dobrze, ile? Nie, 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 nie.
Także co, rozbierzemy to sobie yy, nie nagrywając, bo mi się karta kończy i widzimy się na podsumowaniu. No niestety trochę mi ścięło film, kamera się wyłączyła. Zważymy sobie tylko samą miedź z tego alternatora. Tam to zważyłem, yy, ważyłem, ale się nie nagrało, także będzie samo, samo, samo nagranie miedzi. Ile wpada do kotła Olimpiady? czterysta pięćdziesiąt sześć gram po dwadzieścia sześć złotych.
Równa się jedenaście osiemdziesiąt sześć. A całość wyszło osiemnaście złotych pięćdziesiąt trzy grosze. Także to wpada do kotła yy, Olimpiady. I zapraszam na inne moje odcinki. I co? Najprawdopodobniej jutro będzie troszkę więcej. Więcej czasu. Także jak się podobało, zostaw komentarz, lajkuj, udostępniaj i oczywiście nie zapomnij zostawić suba. Także do następnego razu. Hej, cześć.